Siemaneczko, jestem Bartek, yy, ze mną jest dzisiaj Mikołaj i witamy Was na kanale Piro Squad.
Siema.
W dzisiejszym odcinku unboxujemy paczkę z pirotechniką. Zjem już tą czarną folię, bo z tym jest tyle pieprzenia, że... No i paczkę zamówiłem na Piropolska. No i chyba tyle, no co tu więcej gadać. No właśnie polecam sklep, bo bardzo szybka przesyłka. Za paczkę zapłaciliśmy dokładnie trzysta czterdzieści sześć złotych. No, dobra. Pasek. No nieźle.
O panie. O nie.
Dobra, tutaj jest Paragon. trzysta czterdzieści sześć i dobra, teraz tak o. To jest, podzielimy wszystko i potem wam pokażemy, ale na razie wam pokażemy całość. Żeby gaz się
Gaz do zapalniczek. Wyleciało?
pękło to. Dobra, mniejsza. Mamy tutaj Tiger Boom, moje petardy. Tutaj będę to wszystko kładł. I gazy dwa, jedne moje, drugie kolegi.
Smoki.
O! Już! Wiesz co jest? O, ciulu!
Co to jest?
Smoki dwa. W gratisie, wiesz co jest w gratisie? <laughs> Trochę moździerz, kurwa.
Możesz?
<laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć paczek tych.
Co? Dwie, dwie są moje, nie? Na pewno.
Tak. O, ciulu. Dobra.
Ktoś przyszedł, ktoś idzie.
Dumbumy Mikołaja.
Mm. Czarny dom mamy.
Tak. Nie ma tych.
Ano.
Tutaj są bomby.
Czarne bomby.
Czarne bomby. Yy, to zaraz otworzymy. Też twoje są dwie czarne bomby.
No.
Tutaj moje jedne.
I dwie moje, dwie moje czerwone.
Dwie moje. Tutaj mamy jedną paczkę gromów jedynek. Dwójku, dwójek, przepraszam. Dwie paczki gromów jedynek. Proszę bardzo. Sorry za to, ale po prostu się trochę podnieciłem. <laughs> Trzeci smoke już.
I, ja miałem jakiegoś smoka?
Tak. Tutaj y, wyrzutnia magma i wyrzutnia Backyard Fun od dwie Triplexa. To są akurat nasze wyrzutnie. Tutaj mamy Explosive jeden. Trochę. Ile jest tu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Paczek Explosive jeden. Dwa metry lądu.
O nie.
Lady Crackery. To jest ta twoja fontanna.
To jest fontanna?
Tak.
Ja brałem fontannę?
Tak, dwie. Ale ci to wypadło. O cholera, ty, coś się z przesyłką. Nie mam pojęcia. Piraty. Od Jorge. Dwie paczki trójkącików.
Twój... Co jest z tym?
Nie wiem. Dobra, dupie, odpali się.
Trójkąty.
A to nie wypadło?
Tutaj coś jeszcze. I, i teraz gratis właśnie.
I teraz jest e, bonus.
Yy, nożyk, gdzie jest nożyk? Dobra.
Wyrzutny dostaliśmy.
Dostaliśmy moździerz. Kurde, moździerz.
No, to jest moździerz. To nie jest moździerz.
Który kosztuje chyba... Tak. Pokażę wam na czym. Mhm.
I
To zostawiam na Sylwestra.
no, to zostawiamy, nie? Ja, ja, ja do ciebie przyjadę w nim.
Dobra, i patrz, pusta. Proszę zobaczyć. I tutaj mamy palniki. Jeden.
Takie małe?
Jeden jest mały.
A, drugi duży, tak?
Dwa duże są, jeden mały.
U F O dzwoni.
No.
Czyli to jest ten mały? No, czy, czy, który?
Nieźle pali. To jest y, kolegi Michała.
Czy... Jeszcze dwa duże palniki.
Jeszcze dwa duże palniki. Mikołaj zamawiał palnik i ja zamawiałem palnik duży. A nasz jeszcze jeden kolega, co z nami zamawiał, zamawiał mały. Jakiego koloru są? Yy, zielone chyba. Jeśli mnie oczy nie mylą.
Niebieskie.
Co? Co to są za palniki? One inaczej wyglądały, nie?
Ja biorę czarny.
Ty, w sumie kozackie są.
Ja biorę czarny.
Dobrze, to jest twój. A ja otworzę. O, ale kozackie są. Inaczej wyglądały, ale mi się te bardziej podobają w sumie. Patrz. To jest... Tu się, tu się klika?
Z blokadą.
Tak.
Masz blokadę tam. No.
Kozak są. Kozackie, zobacz.
Nice, nie? No, nice'owe są.
Epickie. No, no i co? I to tyle. Czy coś jeszcze może jest ciekawego? Zobaczymy może, jak to pali. Szybko. No to chyba palniki to...
Ten gówniany jest.
Palniki... O Jezu, jak śmierdzi. Kupą.
Hmm.
Mikołaj się spierdził.
Przypalił od razu.
Nieźle. No wiadomo, palniki jak palniki, nie? Nie ma co tutaj więcej się rozczulać. No, a jak na razie dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się na razie do, do następnego odcinka, do testów wielkich petard. Na pewno będzie test moździerza, wszystko. Specjal będzie na pewno jakiś. To jest całość. Petardy. Mamy specjalne pudełka na petardy. I tak dalej. No, a jak na razie dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się, na razie.